Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z filmem, w którym odpowiemy Wam w końcu, która książka Wiktorii Schwab jest naszą ulubioną książką. Tego typu pytania się w ogóle pojawiły ostatnio na live'ie na Instagramie i to było bardzo ciekawe, bo my już miałyśmy w planach ten film i dlatego nie odpowiadałyśmy wtedy na te pytania, no bo pomyślałyśmy, że tu będziecie mieli wszystkie odpowiedzi.
Si.
Robimy sobie taki ranking książek Schwab w postaci tier rankingu. Wiecie, jak to działa, już robiłyśmy to e, kilkukrotnie, e, więc niewiele myśląc będziemy, myślę, przechodzić do rzeczy.
Mm.
Marta przygotowała nam odpowiednią tabelkę z przegródkami i wkleiła wszystkie okładki książek mm, Schwab, które czytałyśmy. Wszy- tak.
Razy dwa, już nie popełniłam tego błędu, co piszę w pierwszym tier rankingu, żebyśmy mogły się nie zgodzić ze sobą wzajemnie.
No, także będzie na chillerku, będziemy omawiać każdą z tych książek po kolei. E, O wszystkich mamy filmy na kanale osobno, poza Odcieniami magii, tak?
Tak.
Czy je mamy razem jakoś skombinowane?
W sensie to jest w jednym filmie, to jest w jednym filmie trzy tomy, więc jakby będą linkaczki w opisie albo w pierwszym komentarzu.
Aha. No właśnie. Także jeżeli coś Was konkretnie będzie interesowało, to sobie zawsze możecie zajrzeć do tych osobnych filmów, a my tak będziemy tutaj mówić generalnie o twórczości Schwab.
Si. Tak, jak wam się nie chce oglądać tych wszystkich recenzji, no to tutaj powiemy tak bardzo skrótowo i bardzo pokrótce.
Zgadza się.
Ja generalnie do tego filmu przygotowałam sobie nawet notatki, żeby sobie poprzypominać, bo niektóre z tych książek recenzowałyśmy, słuchaj, nawet trzy lata temu. Więc jakby, no tak to wygląda, minęło sporo czasu od naszych pierwszych recenzji V E. Schwab. Musicie wiedzieć to, że Schwab jest chyba jedyną autorką razem z Samanthą Shannon w Panteonie, która nigdy nic nie zepsuła w naszej opinii.
Mhm. Mm, no raczej tak.
Która jest takim, wiecie, sztandarowym wzorem bycia y, twórcą, super pisarzem, super pisarką.
Super pisarzem.
I, I tak naprawdę, no co od Schwab nie wychodzi, to my wszystko czytamy i wszystko kochamy. Więc tak jak widzicie, właśnie w naszym tier rankingu jest ideał, genialna, kocham, uwielbiam i doceniam. No bo tutaj nie ma raczej mowy o czymś takim, że nienawidzę, nie lubię albo...
Albo że się coś nie podobało.
Tak, raczej jest tak, że skala kończy się właśnie na może nie jest najlepsza, ale doceniam, że ta książka jest, bo ma jakieś tam fajne aspekty, no nie?
Zgadza się.
Więc tak, tutaj mam w ogóle strasznie nie po kolei to wszystko zrobione, ale myślę, że możemy lecieć w miarę chronologicznie i zacząć sobie od duetu Okrutna Pieśń i Mroczny Duet, no bo to są takie, można powiedzieć, jedne z starszych książek, no chyba że ewentualnie Miasto Duchów jeszcze możemy sobie tutaj doliczyć.
Eee, znaczy ja w ogóle y, przygodę ze Schwab zaczynałam wtedy z Mroczniejszym odcieniem magii, chyba jeszcze zanim my zaczęłyśmy kręcić kanał, I guess, albo już kanał istniał, a ja tą książkę wtedy tak przeczytałam w ramach, no, y, głównie tego, że ona była bardzo wtedy popularna za granicą i dopiero co wyszła w Polsce.
Mhm, tak. Tak, możliwe. Mhm.
E, ale no możemy sobie od Okrutnej pieśni zacząć.
Tak.
E, I ja osobiście lubię tę książkę. Sporo jakby z niej pamiętam, jak tak sobie myślę nad nią, z takich jakby bazowych rzeczy, o co tam chodziło, jak mniej więcej przebiegała akcja i jakby do czego ona ostatecznie doprowadziła w tym pierwszym tomie.
Si.
E, I ja wtedy byłam bardzo zafascynowana w ogóle tym pomysłem na, na taki dystopijny świat z potworami, które no nie są takimi potworami tradycyjnymi.
Tak, no bo tutaj mamy ten motyw tego Suleja na przykład, no nie? No to nie jest coś takiego mega spotykanego w literaturze i tutaj rzeczywiście pamiętam, że doceniłyśmy za pomysł, że to był jednak taki świat troszkę dystopijny, nie tak jak w Igrzyskach Śmierci na przykład, ale gdzieś tam były takie znamiona właśnie tej dystopijności, plus mieliśmy właśnie te potwory i w ogóle to, co najbardziej pamiętam, to to, że miałyśmy bardzo dużą dyskusję a propos Augusta będącego ciepłą kluchą i Kate będącej badassem.
Tak. Mhm. Tak. Tak.
Więc to było coś takiego. Trzeba też pamiętać, że to jest książka wydawana pod y, właśnie Victoria Schwab, a nie jako V E. Schwab. Musicie wiedzieć, że w przypadku książek Schwab istnieje to takie rozgraniczenie, że kiedy na okładce jest podpisane jako Victoria Schwab, czyli pełnym imieniem, no to wtedy jest to książka dla teoretycznie młodszego czytelnika. Tak. Kiedy mówimy o V E Schwab, to wtedy jest to książka dojrzalsza, skierowana teoretycznie właśnie do starszego, bardziej dojrzałego odbiorcy.
Mhm.
I tutaj mamy właśnie case Victorii Schwab, więc jakby tutaj jest taki przedział dosyć dużo niższy na przykład niż przy Addie LaRue, czy na przykład przy, przy Vicious i Vengeful. Ja mam tak, że ja instantly dodałabym obie te książki jako doceniam. Bo w całej tym panteonie tych wszystkich książek powiedziałabym, że są najsłabsze. Niestety, w sensie pierwszy tom, czyli Okrutna Pieśń, ma to do siebie, że ona jest pierwszym tomem tej dulogii, więc ma taki aspekt tego, że tu się, wiecie, rozkręca, wchodzimy w świat, dowiadujemy się. W drugim tomie już się więcej dzieje, aczkolwiek patrząc na to, co nadchodzi później w twórczości Schwab, no to dla mnie to jest jedynie doceniam.
Mhm. Mhm.
Szanuję, kocham, bo to nadal Schwab, ale doceniam. Więc tak bym to umiejscowiła.
Znaczy dla mnie e, Okrutna Pieśń jest trochę lepszą książką niż Mroczny Duet.
Mhm.
I, dla, i chciałabym to jakby rozgraniczyć, dlatego e, Okrutną Pieśń bym wrzuciła do tej żółtej etykiety, tej z Uwielbiam, a Mroczny Duet też by wylądował na dole przy Doceniam, bo jednak mimo wszystko to zakończenie było trochę rozczarowujące i nie tego się trochę spodziewałam, chociaż sam finał, finał, to takie ostatnie strony, ostatnie wydarzenia, no to jest taki strzał w twarz mocny i rzeczywiście się o tym długo pamięta, bo to też nie jest takie typowe bardzo rozwiązanie dla, dla autorów.
Czyli uwielbiam. Mhm. Mhm, tak. Tak, tak, tak.
E, także no.
Dobrze, to co? Miasto Duchów może w tym, w tej kolejności zrobimy. Bo to też jest właśnie książka od młodszego, tak, bo to też jest książka podpisana jako Victoria, to też nie jest V E.
E, dobra, czyli od młodszego. Mhm.
Schwab, więc tutaj mamy, no zresztą ostatnio robiłyśmy recenzję na kanale, możecie sobie ją obczaić, gadałyśmy o tej książce, bo ona niedawno właśnie wyszła u nas w Polsce.
Tak.
Zastanawiam się pomiędzy kocham a genialna, bo jednak mam takie wrażenie, że bardziej mi podpasowała tak bardzo personalnie niż Okrutna Pieśń i Mroczny Duet, co jest paradoksalne, bo moglibyście powiedzieć, że bardziej te klimaty właśnie dystopijne, akcyjne, potwory będą mi siedziały, aczkolwiek Miasto Duchów ma w sobie ten taki czar, taką miłość.
Mhm. Mhm. Przepraszam.
Taką miłość jak Connor chowający buzię pod pachą Anny. Jejku, nie wytrzymam z nim.
Wiecie, oni się nie widzieli prawie dwa tygodnie, więc musicie wybaczyć tą, tą miłość.
Tak. Miłość, musi być trochę miłości. I myślę, że trochę miłości ja też bym dała do miasta, Miasto Duchów, bo to jest taka książka, która mnie szalenie rozczula z jakiegoś powodu.
Mhm. Ona jest rozczulająca, ona jest przekochana, jest taka, wiecie, to jest książka, którą chcecie dać innym, no nie? Zwłaszcza na przykład tak jak my mamy obie siostry młodsze, ja w sztuk dwie, Anna sztuk jedną, no to mamy takie, że jakby chciałybyśmy się podzielić tą książką, żeby tak, wiecie, już ci młodzi czytelnicy tak powoli poznawali tą Wiktorię Schwab i kiedyś, jak się w niej zakochają, to czytali te lepsze, bardziej dojrzałe i takie, wiecie, epickie już książki, no nie?
Mhm.
Jakby to są nadal kozackie, kozackie utwory, aczkolwiek ja bym też chyba kocham, myślę, że kocham ostatecznie.
Ja też bym dała do Kocham Miasto Duchów.
Okej.
No bo to jest taki utwór, przy którym też Schwab się sprawdza jako pisarka middle grade'ów, co nie jest proste, bo trochę wydaje mi się łatwiej jest um, działać w tym przedziale Y A, N, N A, New Adult, w sensie Young Adult, New Adult i książki dla dorosłych.
Tak. New Adult.
Książki dla dzieci już się rządzą trochę innymi prawami tak. i wydaje mi się, że trudniej jest pisać w ogóle książki dla dzieci. I ja bym to też doceniła tutaj, że Schwab dała radę i podźwignęła ten temat.
Mhm. Okej. I teraz ultimatywny struggle, który mamy zawsze. To jest ta przepowiednia a propos tego, że którego dnia, dnia nas zapytacie, to powiemy wam, że albo Odcienie Magii są lepszą serią, albo właśnie Mściwi Vengeful Wishes są lepszą serią.
Co innego.
Więc myślę, że zaczniemy właśnie od tych Odcieni Magii i tutaj je sobie podzielimy.
Aha. Tak.
Pamiętam z czasów, kiedy recenzowałyśmy właśnie całą trylogię, że ukochałyśmy sobie drugi tom.
Tak.
Pierwszy był super wstępem, trzeci była rozpierducha, ale jednak czegoś brakowało i ten drugi tom został w naszych serduszkach.
Znaczy ja z perspektywy czasu w ogóle bardzo wyrównałam ten drugi tom i trzeci, to znaczy Zgromadzenie Cieni i Wyczarowanie Światła.
Mhm. Tak.
I one do dzisiaj tak stoją jakby obok siebie, jeżeli chodzi e, właśnie o taką, o takie, o takie ocenę, wspomnienie, e, bo też mam cały czas w głowie to, jak bardzo mi się podobało to słodko-gorzkie zakończenie Wyczarowania Światła.
Mhm. Ono było bardzo słodko-gorzkie.
I ono, ono w ogóle dało mi takiego strasznie, strasznego kaca czytelniczego, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Mhm. Tak.
Ja bardzo długo myślałam o tym zakończeniu, w ogóle o tej całej serii tak z perspektywy czasu i tego, jak to ostatecznie się wszystko zakończyło, ile tam było smutnych rzeczy, ale jednocześnie takich, no dla tych bohaterów, no dobrych, tak? Że jednak no Schwab dała im po twarzy, ale potem ich ukochała ostatecznie.
Tak, bo wiecie też, y, ja tak sobie właśnie przypominając sobie nasze recenzje i zastanawiając się nad tym na sucho, jakby jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma seriami, bo one są obie bardzo dobre, one naprawdę spełniają wszelkie oczekiwania, jakie można mieć.
<laughs> Mhm.
No nie było tutaj praktycznie żadnego fuck-upu, który mogłybyśmy, wiecie, tak personalnie zauważyć albo uznać.
No siedź sobie, no. Chór. Dobrze, uznać. <laughs>
Um, I dotarła do mnie jedna rzecz, że seria Vicious Vengeful jest bardziej skoncentrowana na silnych emocjach. Tam mamy nienawiść, zemstę, y, braterstwo, rozżalenie i tego typu rzeczy.
Mhm.
I ona bardziej właśnie bazuje na akcji, na tych emocjach. Odcienie magii mają to do siebie, że ty się szalenie z tymi bohaterami utożsamiasz. I też są emocje. Aczkolwiek główny nacisk, który właśnie też myślę na nas bardzo zadziałał, to było to, że my kochałyśmy tych bohaterów nad życie. Bo Vicious Vengeful można teoretycznie powiedzieć, że to są złole, to są wiliany. Więc hipotetycznie nie powinnaś ich kochać, ale i tak ich kochasz ze względu na, em- na emocje, które właśnie nimi rządzą.
No tak, no taki jest koncept. Mhm. No błagam, Eli to mój mąż.
A w odcieniach magii masz tak, że ty kochasz te bułki i jak dostają w pierdy, to ty płaczesz. I jak im się coś udaje, to płaczesz z radości. Jeżeli jest bromance między Rajem a Kellem, no masz takie ojojojojoj. Jeżeli jest Lila super babka, no to masz takie Jezus, she's so fucking gorgeous. Więc to ja sobie tak to dzielę, no nie, że tutaj bardziej się skupiamy na utożsamianiu się z bohaterami i kochaniu ich jako właśnie postaci, jako osób, a w Vicious mamy właśnie, wiecie, sidła tych emocji, które Schwab przekazuje nam za pomocą tych bohaterów i za pomocą akcji, którą plecie. Więc to jest strasznie dla mnie trudne, żeby to jakoś sklasyfikować, bo z jednej strony mam taką, mm, tak kusi mnie, żeby powiedzieć, że pierwszy tom to będzie genialna, no bo on jest wstępniakiem i my to też zaznacza-, zaznaczałyśmy, że ten pierwszy tom jest bardzo dobry, jest fajnym wstępem, ale jednak nie równa się z tym, co dzieje się później, no bo mamy klasyk z cyklu, musimy najpierw poznać świat, żeby potem ten świat rypał nas po wątrobie, no nie?
Mhm. Zdecydowanie.
Więc czy ty też się podpiszesz pod tym, że...
Nie.
Yy, okej.
<laughs> Nie, ale pod takim kątem, że nie zgodzę się na półkę.
Okay. Na półkę.
Bo Mroczniejszy jest dla mnie jednak mimo wszystko o wiele słabszą książką niż Zgromadzenie Cieni. I w ogóle ten dystans pomiędzy tymi dwoma tomami jest dla mnie najbardziej zauważalny pośród chyba wszystkich książek Schwab do tej pory, jakie czytałyśmy.
Mhm. Mhm. No.
Że jednak ten rozstrzał poziomowy i mojego zaangażowania w tę historię jest tutaj mimo wszystko dosyć duży.
Mhm.
Bo ja pamiętam, że po Mroczniejszym odcieniu magii ja miałam takie wrażenie, że kurczę, to jest bardzo fajny pomysł, tu jest masa ciekawych konceptów, podoba mi się ten świat, aczkolwiek tutaj nie było tego efektu wow, który, o którym też bardzo dużo ludzi w sieci pisało.
Mhm. Tak.
I ja też może się trochę przejechałam po prostu na tym hype trainie, tak zwanym, yy, i to możliwe, że z tego wynika, dlatego ja osobiście umiejscowiłabym Mroczniejszy na półce uwielbiam.
Mhm. Okej. To jest mroczniejsza okładka.
Yy, yy, zgadza się, tak.
Zawsze się mylę, która jest która.
Zgromadzenie to ta z tą czarną postacią.
Mhm.
W sensie ten.
Ta.
I tu, no Zgromadzenie jest idealne.
Ideał w takim wypadku.
Tak. Zgromadzenie jest dla mnie książką idealną, to znaczy ja nie mam się tam czego przyczepić.
Mhm.
Mi się i zarówno bardzo podoba wykorzystanie tego pomysłu na turniej, tak, ten magiczny turniej, który tam się dzieje, który jest jednocześnie wstępniakiem do tej o wiele większej opowieści, którą Schwab miała zamiar pleść właśnie w całej tej trylogii.
Tak. Tak, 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 tak. Mhm.
I generalnie wyczarowanie mimo wszystko też jest dla mnie <laughs> idealne. Znaczy ja zdaję sobie sprawę, że to może nie jest taki doskonały konstrukcyjnie finał. To znaczy, jakbym się bardzo postarała, to bym tam mogła zaznaczyć pewne rzeczy, które są może trochę za łatwe, albo trochę takie nie do końca, ale przyznam szczerze, że ja to kupuję i ja mam, miałam tak jakby dobre wrażenie z czytania tego trzeciego tomu.
Mhm. Si. Mhm.
On mną jakoś tak telepał i ja byłam tak bardzo pochłonięta przez tę historię, że ja nie umiałabym na niższą półkę tej książki ściągnąć.
Mam wrażenie, że to jest w ogóle wpływ troszkę y, w takim razie drugiego tomu. Bo tak może być, bo ja też tak widzę, że jakby...
Może tak.
Powiem tak, okej, zastanawiam się nad tym, powiem, że kocham pierwszy tom, no nie?
Mhm.
Drugi powiem, że jest ideałem, rzeczywiście, jakby yy, nie wyczarowanie światła, tylko co? Bo mi się kręcą, jest mroczniejszy odcień magii, Zgromadzenie cieni.
Zgromadzenie cieni.
Jest idealny, to jest, to jest książka perfekcyjna i to jest syndrom dobrego drugiego tomu, bo czasami jest tak, że wiecie, mówi się o syndromie drugiego tomu zazwyczaj w kontekście najsłabszego.
Tak. Że jest najsłabszy. Chodź mów.
U nas zazwyczaj jest tak, że trafiamy na książki, które syndrom drugiego tomu przeżywają poprzez bycie najlepszą.
Tak, na przykład Republika Smoka.
Na przykład Republika Smoka, no nie?
Mhm.
I co do wyczarowania światła powiedziałabym, że leci na hype trainie z idealnego y, właśnie y, Zgromadzenia cieni, ale jednak jest to tylko geniusz.
Zgromadzenie. Okej.
Tak na moje.
Okej.
Jak tak sobie o tym myślę teraz.
Dobra.
Vicious and Vengeful, czyli dulogia, która być może będzie kiedyś trylogią albo czymś tam innym, bo Schwab tutaj, wiecie, oczywiście gada.
Tak.
Mamy tutaj case tego, że Vicious powstało bardzo, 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 bardzo wiele lat temu, a po latach właśnie dostaliśmy drugi tom tej historii, czyli Vengeful. I teoretycznie Vicious miało być standalone'em. To ciutkę widać, że jest tu różnica. Nie zabijecie Conor. Dobrze, przestał szeleścić tą torbą, do której chciał uparcie wejść. Co ja mówiłam? Tak, że widać mniej więcej ten rozstrzał pomiędzy tym, że jednak no Vengeful było pisane dużo później niż Vicious. W międzyczasie właśnie powstały Odcienie Magii, więc tutaj wiecie, warsztat pisarski Schwab się ewidentnie rozwinął, więc widać tutaj duży przeskok, co, przeskok, przeskok, co nie oznacza, że Vicious jest złą książką albo słabą.
Mhm. Rozwinął. O, absolutnie.
Absolutnie nie. Ym,
Aczkolwiek widać, że to ma, miało być standalone w założeniu.
tak.
On ma takie zakończenie, że <laughs> przyszedł do torby z powrotem.
Idź tam! Już!
<laughs> Słuchajcie, tam ewidentnie widać, że to zakończenie miało być takie na pół otwarte.
Mhm.
Znaczy miało być takie, okej, to już jest koniec tej historii, ale wy sobie możecie trochę dopowiedzieć, co tam się dzieje dalej.
Tak.
No tylko, że potem Schwab stwierdziła, że to ona w sumie dopowie, co się dzieje dalej.
Mhm.
No i tak dostaliśmy właśnie Vengeful.
Tak.
Ehm, I ciężko jest mi te książki w ogóle e, rozdzielać, bo tak jak w przypadku Mroczniejszego i Zgromadzenia mówiłam, że ten przestrzał jest dosyć duży, tak tutaj uważam, że poziom jest bardzo wyrównany.
Mhm.
I mówiłyśmy o tym, o ile dobrze pamiętam, przynajmniej tak mi się wydaje, poprawisz mnie naj, naj, najwyżej, że,
Tak. Kocham to, że ty uważasz, że ja pamiętam, ale okej.
e, że w Vengeful więcej się działo, znaczy było bardziej akcyjnie.
Moja rozpiska. Pierwszy tom. Tempo, emocje, studium nienawiści, filozofia, akcja, yy, Dawkowanie, psychologia, Vengeful, lepiej, syndrom drugiego tomu, mięso, więcej się dzieje.
No właśnie.
To jest to, co ja sobie wypisałam w moich sexy notatkach.
No właśnie, że w Vengeful było bardziej akcyjne, bo już tam no nie, nie było tego właśnie przedstawiania tych szerokich e, motywacji i nie było takiego nacisku na psychologię bohaterów, tak jak w tomie pierwszym, no bo już ich znamy, już znamy te motywacje, wiemy, co nimi kieruje i mniej więcej ogarniamy, dlaczego robią tak, a nie inaczej.
I tak jest. Mhm. Mhm.
E, chociaż no, mamy też w Vengeful nowe postacie, które dostają swoje perspektywy, e, ale no nie powiedziałabym, że to jest tak samo rozwinięty wątek właśnie pod kątem psychologii, czy też jakiegoś tam, jakiejś filozofii postępowania, jak w przypadku właśnie Wiktora i Elaja w tomie pierwszym.
Tak. Mhm.
E, I teraz pytanie, co jest jakby fajniejsze, nie? Czy fajniejszy jest ten akcyjniak, że cały czas się coś dzieje, kręci i nie masz momentu na oddech i po prostu dzieją się rzeczy absolutnie kosmiczne, czy jednak to takie powolne budowanie napięcia, te retrospekcje, to powolne układanie puzli jakby trochę takie, nie?
Tak. Mhm. Tak. Tak, bo obie książki, obie, obie, obie właśnie części tej, tej, tej dylogii mają to do siebie, że one są cholernie angażujące ze względu na to, że w dużej mierze albo w jakiejś tam mierze, w zależności od tomu, opierają się właśnie na retrospekcjach i to widać bardzo w pierwszym tomie, w drugim też i tutaj w ogóle pojawiały się zarzuty a propos tego, że Vengeful jest strasznie pomieszany, że trudno się po, połapać.
Tak.
My raczej jesteśmy przeciwniczkami, jakby no nie, nie zgadzamy się z tym do tego, bo miałyśmy raczej taki, taki luz w kwestii połapania się, ale rozumiemy, że dla niektórych czytelników może to być troszkę konfudujące, no bo jednak tam się dużo dzieje, no bo tak jak mówimy, Vengeful to jest bardziej akcyjniaczek. I ja mam na przykład takie coś, że ja doceniam obie te książki właśnie na tej podstawie tego, że retrospekcje sprawiają, że cały czas chcemy wiedzieć, co się działo. I nawet nie tyle, co się działo właśnie chwilę teraz, w tym momencie, co się stanie za chwilę, tylko co doprowadziło bohaterów do tego momentu, w którym jesteśmy. I to jest szalenie intrygujący zabieg, to jest zabieg, który złapie was na samym początku i puści dopiero po ostatniej stronie, więc dla mnie z buta za to, to jest przynajmniej genialne.
Mhm. No tak, to w ogóle nie mam wątpliwości.
To jest przynajmniej genialne w tym momencie. I teraz, no właśnie kwestia, bo z jednej strony szalenie kocham to studium nienawiści w Vicious. I to, jak te emocje właśnie między Wiktorem i Elajem buzują, to jakie tarcia pomiędzy nimi, wiesz, następują i to jak w pewnych momentach to jest konflikt bardzo równorzędnych racji.
Mhm.
I wiadomo, mamy Team Victor, Team Eli i Eli, czy jak tam się go wymawia, zawsze nie wiem, nie zapominam.
Mhm.
I jakby tu jest pani Cardale, pa-, pani Vale i, i mamy ten swój taki, wiecie, podział. Ja się biję z całym fandomem, ona się cieszy i stoi w kącie, ma <laughs> i w ogóle. Ale też, no wiecie, że ja na przykład kocham strasznie akcje, więc dla mnie to Vengeful to jest takie, wiecie, po prostu plac zabaw. I nie wiem. W sensie mam wrażenie, że ja sprzed kilku lat recenzująca powiedziałabym bardziej, że Vengeful, ale aktualnie bardziej chyba mam taki motyw, że doceniam gigantycznie tą psychologię. I to jest ten problem, bo ja nie jestem pewna, czy potrafiłabym jedną z tych części wrzucić do genialna, a drugą do ideału.
Nie, tak, ja tak zrobię. <laughs> Tak, w sensie jak słucham samej siebie i ciebie, bo czasem wiecie, jak się mówi pewne rzeczy na głos, to dopiero do was docierają.
Mhm. Tak. Mhm.
To wrzuciłabym jednak Vicious na półkę z ideałem, a Vengeful z półkę genialna.
Mhm.
Aczkolwiek zaznaczam tutaj, że to jest bardzo minimalna różnica i podejrzewam, że wiele razy, gdybyście mnie zapytali w ciągu roku w inny dzień, to bym te książki postawiła obok siebie równo i nie potrafiłabym zdecydować.
Mhm. No.
Ale tak teraz, jak o tym myślę, to chyba jednak ja właśnie bardziej doceniam to układanie puzli niż akcyjniaka.
Hmm.
Na moje. I dlatego tylko pod względem właśnie takiej atmosfery może bardziej docenię Vicious niż Vengeful.
Mhm.
Ale to jest tylko i wyłącznie dlatego. Obie książki uważam za rewelacyjne, no zresztą nie bez powodu nasze logo się tam z tyłu znajduje.
Tak. Mamy patronat na obu tomach, o ile się nie mylę.
Także o ile się nie mylę, <laughs> gdzie one są.
O ile się nie mylę. Nie mam Vicious, bo dałam młodej, ale na Vengeful na pewno mamy.
Na Vengeful na pewno, ale na Vicious chyba też jesteśmy. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Nie pamiętam. Dajcie nam znać, czy mamy nad tym patronat.
<laughs>
Yy. Dobra, Marta z dzisiaj powie, że Vicious to ideał, a genialny jest Vengeful, ale Marta sprzed x czasu powiedziałaby odwrotnie. I myślę, że w zależności od mojego stanu psychicznego to się będzie zmieniało, więc weźcie pod uwagę to, że Vicious i Vengeful u mnie są zamienne, genialne i idealne.
Mhm.
Więc tak, yy, Niewidzialne życie Addie LaRue. Pep, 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 pep.
Słuchajcie, to jest jedna z książek, na które czekałyśmy najbardziej w tym roku.
Tak.
I to było wiadomo już od bardzo dawna. W zeszłym roku za każdym razem, kiedy zadawaliście nam pytanie, na jaką książkę najbardziej czekacie, to to było...
Invisible Life of Addie LaRue.
I wszyscy na tą książkę czekali, bo ona bardzo długo mm, utrzymywała się na liście bestsellerów, było o niej bardzo głośno, zebrała masę doskonałych recenzji yy, i była zarówno doceniana przez krytyków, jak i przez czytelników. To była pierwsza książka tego typu Schwab, taka, która jednak odbiega od takiego tradycyjnego pojęcia fantastyki, mimo wszystko, mimo że to fantasy też tutaj jest, ale ona, ona jest jednocześnie bardzo wiktoriowa, ale z drugiej strony jest zupełnie nowa i jest inna, jest dojrzalsza i widać, że to jest taka książka, na którą Schwab pracowała bardzo długo, bo oficjalnie to jest dziesięć lat, ona opowiada o tym otwarcie, że ten pomysł, że ten pomysł przyszedł po prostu do niej bardzo dawno i potrzebowała wiele czasu, żeby no, w końcu w odpowiedniej formie go nam przedstawić.
Mhm. Oczywiście. Trochę książka jej życia. Si.
Eee, I to widać. I to jest bardzo dopieszczone dziecko.
To widać.
I to jest bardzo też taka nasza książka. Eee, I no tutaj też mamy patronat z tyłu i to jest jeden z najpiękniejszych patronatów chyba, jaki mamy. W sensie wszystkie nasze patronaty są piękne, o ile o nich pamiętamy. Ale ten jest wyjątkowy. Ten jest wyjątkowy i dlatego jest ten ideał.
Jest. Jest, absolutnie. No, jakby To jest tak, że nad Odi moglibyśmy się rozwijać godzinami. Co robimy, bo też nasz film z recenzją tej książki jest bardzo, bardzo długi.
Długi.
To jest książka idealna. To jest książka, która może stać obok Tajemnej Historii w naszym tym. To jest książka, która może stać obok Hessego w moim przypadku. I, i wiecie, tych, tych wszystkich innych książek, które są w panteonie tych ideałów. To jest z jednej strony literatura piękna, literatura absolutnie wysokich lotów. I to wysokich przez duże W.
Mhm.
Wielkie W, duże W. E, wielkie.
Wielkie było.
Przez wielkie W. E, książka, która dotyka tu bardzo głęboko i tu bardzo głęboko, bo aż mnie się głos łamie, kiedy sobie o niej myślę. To jest ideał, to jest geniusz, to jest, to jest szczyt literatury, jaki można w ogóle osiągnąć. Więc tak się to prezentuje. Yy, podoba mi się.
Miło tak kończyć, miło tak kończyć film mówieniem o, o dealeru.
Tak, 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 tak.
Tak sympatycznie i miło.
Podoba mi się ten nasz, ten. Ładnie to wygląda.
Tak, no myślę, że myślę, że możemy być zadowolone. Tak to się generalnie prezentuje w naszym przypadku.
Si.
E, na pewno możecie się spodziewać kolejnych książek Schwab na kanale, jeżeli one tylko w Polsce się ukażą, a na pewno tak będzie.
Si.
E, no bo tak jak powie- powiedziałyśmy na początku, Schwab to jest ta autorka.
To jest ta autorka. I mam nadzieję, że zostanie nią jeszcze bardzo długo. Więc to by było na tyle. Dajcie znać, jaki macie wy ranking książek Schwab, które czytaliście. I do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!